Czy Frankenstein jest przystojny? Ależ skąd? Poskładany z różnych ciał, w ogóle jest wskrzeszony prądem, bo po prostu padaka straszna. I takie pytanie o urodę Frankensteina zostało zadane w jednym z teleturniejów w, lata, w latach dziewięćdziesiątych. Ono oczywiście zostało źle zadane, źle zapytano, bo pani pomyliła oczywiście Frankensteina z potworem Frankensteina i tak dalej. I to jest taka w sumie dobry przyczynek do dzisiejszej recenzji, ponieważ tak się zastanawiałem, czy stwórca, czyli doktor Frankenstein, to jest potwór, czy potwór jest potworem, wiesz? Bo to akurat jest takie dosyć, wiem, że to brzmi jak masło maślane tak na początku, ale uwierz mi, że to rzeczywiście będzie miało za chwilę sens, bo Guillermo del Toro, czyli no mój ulubiony twórca, uwielbiam naprawdę, bardzo go, bardzo go uwielbiam, dał nam film, który zresztą jak sam powiedział, tak naprawdę jest dla niego drugą stroną medalu, jeżeli chodzi o inny film, który jakiś czas temu rzeczywiście zrobił, czyli o Pinokio. Oczywiście mam mnóstwo ciekawostek z I M D B, będę się nimi posiłkował i w jednej z nich jest napisane, że reżyser Guillermo del Toro postanowił nakręcić Frankensteina w wersji takiej jak Pinokio, ponieważ uważa, że yy, uważał, że obie historie to dwie strony tej samej koncepcyjnej monety. I co rzeczywiście jest w ten sposób. Tutaj mamy doktora Frankensteina, tam jest Geppetto, Geppetto tworzy chłopca z drewna, tutaj mamy potwora, żeby udowodnić pewien, pewien koncept, pewną możliwość i tu też trzeba, trzeba się zgodzić. Co jest ważne, jeżeli znasz książkę, film nie trzyma się wiernie tego, co znamy z książki. Jest kilka oczywiście rzeczy zmienionych tak, ażeby pasowały do konceptu, jaki przyjął, do pomysłu, jaki przyjął Guillermo del Toro na tenże, na tenże film i nie jest to. Ja akurat książkę też czytałem, więc nie jest to jakaś taka wielka, wiesz, dramatyczna zmiana nagle, że okazuje się, że Kopernik też był kobietą czy coś. Nie, nie, spokojnie, to akurat nie, nie w tę stronę. O tym będzie rzeczywiście za chwilę. Ale fabuła, w ogóle sam Del Toro chciał zrobić trzy filmy. Nie, nie, nie jeden film, tylko trzy. Muszę aż tutaj znaleźć, gdzie to było, gdzie to było napisane. Jak najbardziej reżyser Guillermo del Toro rozważał w pewnym momencie przekształcenie filmu w trylogię, w której każda część mogłaby skupiać się na jednym z trzech głównych bohaterów. Pierwsza część o Wiktorze Frankensteinie, o doktorze Wiktorze, druga o potworze i trzecia o kapitanie Robercie Waltonie. Akurat to się nie zmaterializowało. Wiadomo, że Netflix, bo akurat dla nich był ten film zrobiony, pewnie mógłby sobie na to pozwolić, tak, wrzucać tam powiedzmy co, co miesiąc, co dwa. Widzieliśmy już takie przecież wcześniej zagrywki, no ale akurat tutaj chyba dobrze się stało, bo nie ma rzeczywiście, nie ma rzeczywiście potrzeby. Fabuła jest znana, więc no, nie ma co mówić. Doktor Frankenstein jak najbardziej chce pokazać, że może zapanować nad śmiercią z różnych ciał, w tym przypadku tworzy, tworzy no, postać, tak, creature, postać potwora, niech tak będzie, który zaczyna żyć własnym życiem. No i oczywiście potem się losy troszeczkę komplikują. W ogóle to ja mam swojego własnego potwora, który jak widzisz leży sobie ze mnie, żeby było śmieszniej, ona ma na imię Franki. <laughs> Więc jakiś tam powiedzmy przyczynek, jakiś tam asumpt do naszej dzisiejszej rozmowy tutaj jest, także może to rzeczywiście być w ten sposób.
Ale co jest istotne, to bardzo mi się podoba, jak ten potwór ewoluuje. Wiesz, bo na początku mamy go rzeczywiście, oczywiście w roli, w roli potwora Jacob Elordi, mamy go takiego, no jak można się domyśleć, tak, no nieruchawy, głupi, mało inteligentny, mało rozwinięty i tak dalej, i tak dalej, ale w miarę jedzenia apetyt rośnie i poznając nowych ludzi, poznając pewne wydarzenia, on ewoluuje, tak, uczy się, no do, dorasta, krótko mówiąc, więc potrzebował powiedzmy więcej czasu niż chociażby doktor Frankenstein był mu w stanie dać. I to rzeczywiście ta jego droga, no bo później no w pewnym momencie staje się, no można powiedzieć, nad człowiekiem, tak? Staje się, może nie chcę powiedzieć Supermanem, bo akurat to, to określenie totalnie by nie pasowało, ale rzeczywiście staje się, powiedzmy w cudzysłowie, niezniszczalny. I ta jego droga od niebytu, bo tak naprawdę on jest poskładany, akurat w tym filmie jest poskładany z ciał różnych osób. I to nie to, że, że rękę wzię, wzięto komuś, nie, tutaj komuś wzięto powiedzmy górną część, przedramię jest kogoś innego, kolano jest czyjeś inne, a łąkotka znowuż wycięta jest i tak dalej, i tak dalej. Rzeczywiście tak dosyć, dosyć zabawnie to jest zrobione, to jest pokazane naprawdę, jak doktor Frankenstein operuje, więc jeżeli jesteś osobą o, mm, o słabych nerwach, no to może ci się pewnie, pewnie rzeczywiście, przepraszam bardzo, ale, ale to uderzenie mnie troszeczkę rozprasza, ale może ci to rzeczywiście troszeczkę mm, sprawić, że pamiętam, jak oglądałem z moją, moją e, lepszą połówką, to było w pewnych scenach, że nie, nie patrzę, bo to rzeczywiście jest takie dosyć, dosyć hardkorowe. Ale jest ten potwór i on się zmienia, wiesz, on poznaje, no wiemy tak samo jak, jak w książce oczywiście zaczyna powiedzmy mieszkać, no niech tak będzie, z, nie, z pustelnikiem, o niech tak, niech tak będzie, tamten gentleman jest osobą niewidomą, więc nie patrzy na niego, jak on wygląda, tylko po czynach go poznaje, tak, co robi, uczy się, staje się coraz bardziej inteligentny i tak dalej, i tak dalej. I to rzeczywiście jest, jest ciekawe i kiedy on poznaje życie, to my wraz z nim, Frankenstein, mój tutaj leży, my wraz z nim poznajemy, poznajemy to życie jego oczami, tak, bo on, on jak najbardziej poznajemy całą tą, tę historię i no, on nie chce tylko i wyłącznie być potworem, tak? On nie wie, skąd się wziął, nie wie nic, nie pamięta w ogóle nie, o, o doktorze Frankensteinie, aż do momentu, no oczywiście, że tak, kiedy się, kiedy się dowie, kiedy się ogarnie, kiedy rzeczywiście coś, jak to mówi, mawiał pewien, pewien selekcjoner, przeskoczy mu w głowie. I tutaj rzeczywiście to jest dobrze zrobione. Mówiłem wcześniej, że Del Toro planował zrobić trzy części. Na razie mamy dwie i to nie dwa filmy, tylko właśnie w, w tym filmie są dwa rozdziały. Po pierwsze mamy właśnie tego y, potwora, to jest tak naprawdę kulminacyjna druga połowa filmu, bo wiadomo jak się, jak się kończy, a jeżeli nie, to sobie obejrzyj na Netflixie, możesz sobie spokojnie to zobaczyć, ale jest też część oczywiście doktora Frankensteina, czyli jego mm, młodość.
To jego przywiązanie do, do matki, trochę informacji o jego ojcu, o, no, o bracie i tak dalej, i tak dalej, o tym wszystkim, co się, co się tutaj rzeczywiście zadziało, aż do no, sukcesu, którym rzeczywiście niewątpliwie było stworzenie, stworzenie potwora, który udowodnił światu naukowemu, który z niego kpił. Jest nawet taka jedna scena właśnie, kiedy takie, w takim wielkim audytorium przemawia i pokazuje możliwości, że tak powiem, swojej techniki, technologii, jak zwał, tak zwał. No i jest wyśmiewany przez uczonych, możnych oczywiście Wielkiej Brytanii, tam, tam, tamtego świata, a tutaj pokazuje, że nie, nie, spokojnie, mam nieograniczony dostęp do pieniędzy, o to, kto, o tym, kto mu ten dostęp umożliwia, będzie, będzie za chwilę, ale rzeczywiście mamy od faceta, który jest no bardzo, powiedzmy, niewinny, faceta, który rzeczywiście tam gdzieś chce coś zrobić, aż do osoby, która staje się w pewnym momencie apatyczna i tak jak mówiłem na początku, czy stwórca staje się potworem, bo rzeczywiście my trzymamy za niego kciuki, żeby mu się udało, żeby było rzeczywiście fajnie, ale później te jego działania, nie tylko oczywiście względem, względem potwora, ale względem ogólnie tego, co się dzieje wokół brata, czy, czy, czy powiedzmy narzeczonej brata i tak dalej, i tak dalej, sprawiają, że no ten Oscar Isaac, on oczywiście jest w roli, w roli doktora Frankensteina, jak dla mnie, on przechodzi z roli protagonisty w antagonistę. Staje się rzeczywiście to on jest tym prawdziwym potworem. Taka jest fajna, fajna, wiesz, wymiana znaczenia, bo potwór, tak, mamy tam, chociaż to akurat to stwierdzenie potwór nie pasuje dobrze, bo creature jest po angielsku, czyli to bardziej byłoby stwór, wiesz, że coś, co stworzono, akurat nie, no nie potwór, bo tutaj nie jest jakoś straszne, że tam powiedzmy coś się dzieje, no, mimo że akurat trochę tutaj osób wysyła na łono Abrahama, ale akurat nie to jest samo sobie sensem tego rzeczywiście, co tutaj się dzieje. Więc muszę przyznać, że tak, fabularnie podoba mi się to. Ja wiem, że troszeczkę to chaotyczne jest, ale akurat ten też potwór jest taki chaotyczny, więc stwierdziłem, że troszeczkę poskaczę po tematach, żeby nie było za łatwo, bo oczywiście nie może. To na przykład też tutaj widzisz, Borys Karloff pojawił się na, na miniaturce i Guillermo del Toro, żeby było inaczej, żeby było dziwnie, żeby było taki, taki zlepek. Więc muszę powiedzieć, że podoba mi się droga potwora, stwu-, stwora, o, będzie tak lepiej, stwora od takiego powiedzmy bytu, który nic nie daje, nic nie wnosi, nie potrafi mówić, jedno tylko słowo, które brzmi Wiktor, aż do osoby, która jest w stanie myśleć. Nie chcę powiedzieć, że która jest w stanie kochać, bo to byłoby buńczuczne stwierdzenie, ale rzeczywiście osoby, która potrafi czuć, która ma w pewnym momencie żal, która rzeczywiście chce puenty. Nie będę mówił, o co chodzi, bo akurat tutaj jest troszeczkę zmienione względem książki, więc tutaj nie będę nic zmieniał. I mamy z drugiej strony właśnie mamy tego doktora Frankensteina, który jest, albo jak, jak pewni tw- fani twórczości Mela Brooksa mogą dokładnie wiedzieć, że to jest nie Frankenstein, a Frankenstein, jakby to powiedział Gene Wilder, który z osoby niewinnej, tworzącej coś, chcącej więcej dać światu, staje się facetem apatycznym, facetem, którego my nie, nie jesteśmy w stanie sympatyzować przez jego czyny, przez to, co się dzieje. I to nie tylko względem potwora, więc to naprawdę jest cudnie. A na dodatek, to jest powiedzmy trzecia strona, strona medalu, jakby tak skoro mówiłem o, o Pinokio i tak dalej, to rzeczywiście pojawia się Christoph Waltz tutaj jako w roli powiedzmy bogatego mecenasa, który zapewnia doktorowi, słuchaj, masz nieograniczoną ilość kasy, rób co chcesz, rób co masz zrobić, a żeby to rzeczywiście się y, zrobiło, żeby się rzeczywiście zadziało. I ten Christoph Waltz też w pewien sposób, takie, można powiedzieć, że nagromadzenie złych charakterów, złych postaci, antagonistów w tymże filmie na centymetr kwadratowy taśmy celuloidowej, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, jest ogromne, bo przemiana jednych w drugich jest dosyć konkretna, tak? I to rzeczywiście wygląda bardzo, bardzo ciekawie. Sama jego postać, kiedy tylko Christoph Waltz się pojawi, on mówi, coś będzie grane, wiesz? Akurat on jest taki jednym z takich aktorów, który kiedy się już pojawia, no to jest naprawdę mocno. To rzeczywiście wiadomo, że to nie jest tylko epizod, on tutaj rzeczywiście przyszedł po to, ażeby namieszać i jego postać rzeczywiście też, też namiesza. Przy okazji oczywiście on jest ojcem narzeczonej jego brata. W tejże roli narzeczonej Mia Goth oczywiście się, yy, się pojawia. Więc jak najbardziej różnorakich postaci jest dużo. No wiemy, że oczywiście pojawi się tutaj brat, który tak naprawdę w książce odgrywa bardzo marginal, marginalną rolę. Narzeczona brata, tam jej nie ma, w książce oczywiście jest narzeczona doktora Frankensteina, no ale akurat rzeczywiście troszkę tutaj pozmieniał to Del Toro, żeby pasowało, żeby to wszystko można było łatwiej uchwycić, więc fabuła sama w sobie jest y, zmieniona, ale bardzo w piękny sposób jest, jest pokazane pragnienie, dążenie do tego, ażeby być, ażeby móc, ażeby powiedzmy w pewien sposób mieć, mieć wolność. I to rzeczywiście mi się bardzo podoba. Co jest mocną stroną oczywiście filmów Del Toro, to jest jak one wyglądają. One wyglądają po prostu pięknie. To wszystko jest wycelulowane. Co, czym mnie zaskoczył, bo od razu po obejrzeniu filmu obejrzałem sobie materiał, który, no tak zwany making of, czyli o tym, jak ten film powstawał. I Del Toro powiedział od dnia pierwszego, ja nie chcę mieć scenografii robionej w komputerze, to nie mają być symulacje czy różnego rodzaju inne rzeczy. Ta scenografia ma być zrobiona praktycznie. Więc jeżeli patrzysz na statek i patrzysz na głównie rzeczywiście na te laboratorium, powiedzmy doktora Frankensteina, te kazamaty, które są poniżej i tak dalej, i tak dalej, to wszystko było zrobione praktycznie. Te rzeczywiście scenografie zostały wybudowane. Wiem, że dla ciebie może to brzmieć, ale stary, to jest film, to oni budują. No nie, niestety nie. Ostatnimi czasy coraz więcej tych rzeczy powstaje w komputerach. Nie pamiętam, jak się nazywa ta technologia, ona była wykorzystywana przy produkcji serialu Mandalorian, czy Mandalorianin, jak, jak to woli, że rzeczywiście te plany, te, ta scenografia była nałożona, powiedzmy, w pewien sposób cyfrowo, także aktorzy grali, nie to, że niebieski ekran, aktorzy grali, widać było te, te plany, ale to było na zasadzie rzutnika, wiesz, jakoś w ten sposób, że one były tam gdzieś, powiedzmy, wyświetlane w, w trójprzestrzeni, można było tak rzec. Akurat tutaj Del Toro powiedział, nie, ma być to zrobione rzeczywiście tak, a nie inaczej. Bardzo, w ogóle bardzo byłem zdziwiony, że w tym filmie się nie pojawia ani Ron Perlman, ani Doug Jones, czyli stali współpracownicy. Nawet myślałem w pewnym momencie, że, że potwora zagra Doug Jones, bo on zawsze, albo prawie zawsze właśnie wciela się w potwory, czy to chociażby w Hellboyu to był Abe Sapien i tak dalej, i tak dalej, więc, więc różnie to było. Akurat w tym, w tym filmie panowie się nie pojawili. Czy to jest ujma? Nie, to żadna nie jest ujma, ale wracając do, do wyglądu, pięknie naprawdę to wygląda, te stroje wszystkie, o, to co tam rzeczywiście panie od, od kostiumów robiły, to jest coś niesamowitego i wcale mi się nie zdziwił, gdyby Netflix nie stwierdził, ok, no to my wysyłamy ten film, ażeby chociażby w kategoriach technicznych powalczył o, o, o Oscara, czy tam o inne, o inne nagrody, bo rzeczywiście można. No ja wiem, że pewnie są, trzeba spełnić pewnego rodzaju aspekty, ale domyślam się, że kiedy już był pomysł, co z tym filmem robimy, jak, no to było to wszystko elegancko y, ograne, więc to wygląda dobrze. Co mnie zaskoczyło, ten film jest dosyć, dosyć krwawy, wiesz, bo to, co się dzieje, co, co stwór robi rzeczywiście z żołnierzami, że tak powiem, na tym statku, a właściwie wokół statku, który tam gdzieś w okowach lodu jest, utknął, no wiemy, że akurat tam się, tam się część akcji dzieje, no to się poważnie, poważnie naprawdę można było zastanowić. Tak samo jest taka jedna piękna, naprawdę piękna, ale bardzo brutalna scena z wilkami. To tylko pokazuje ten właśnie tę zwierzęcą moc, tę siłę, jaką posiada stwór. To jest coś rzeczywiście niesamowitego. Tego, patrz, tylko w tym momencie mówię, a już mam, mam ciarki, a dodatkowo tutaj obok mnie leży mój własny prywatny wilk. Więc rzeczywiście jest to coś, coś, co mi się bardzo podobało, aczkolwiek no, to jest oczywiście jak wyważać otwarte drzwi, stwierdzić, filmy Del Toro wyglądają ładnie, mają piękne kostiumy, scenografie, to jest oczywista oczywistość. Ja mawia kabaret, więc akurat nie będę tutaj nic w tym, nic w tym twierdził, no bo tak to oczywiście jak najbardziej jest, jest zrobione i to mi się bardzo podoba.
Co mnie zaskoczyło, to akurat rzecz, o której nie miałem pojęcia. Mam nadzieję, że ty masz pojęcie i dasz suba, włączysz dzwonek, opcją wszystko, bo lubisz takie materiały, ale pierwotnie rolę stwora miał zagrać Andrew Garfield, czyli no, znamy go chociażby z roli Spidermana w dwóch filmach, ale no niestety nie złożyło się. Słuchaj, Andrew Garfield został pierwotnie obsadzony w roli stwora, ale musiał zrezygnować z powodu kolizji w harmonogramie. Czyli domyślam się, że pewnie było ustalone, ok, kręcimy, teraz strzelam, kręcimy film od pierwszego maja do pierwszego września, mam ten termin dla was zarezerwowany, ale ponieważ oczywiście pewnie się były opóźnienia, co akurat nie jest niczym nowym, bo chociażby wiemy, że Guillermo del Toro pierwotnie miał re- realizować trylogię Hobbita, no ale potem jak studio się opóźniało, on powiedział dziękuję bardzo, idę robić inne projekty, a projekt ten, że przejął Peter Jackson. I tutaj właśnie Andrew Garfield musiał kręcić inne rzeczy. Zastąpił go J- Jacob Elordi. Zespół charakteryzatorów spędził dziewięć miesięcy na dopracowywaniu wyglądu Garfielda jako stwora, ale miał tylko kilka tygodni na przerobienie go dla Elordiego, aby zdążyć przed rozpoczęciem zdjęć. I to rzeczywiście było karkołomne, bo często się zdarza, no czy to chociażby przy okazji filmu Robocop, czy Koszmar z ulicy Wiązów, czy w każdym innym, gdzie rzeczywiście wymaga, wymagane jest, ażeby na aktora, aktorkę nałożyć dużo, dużo efektów y, prostetyki, charakteryzacji i tak dalej, że rzeczywiście to musi być zrobione porządnie i zawodowo. I kiedy patrzyłem na tego stwora, mówię, kurczę, on jest za ładny. Ja wiem, że to nie, nie, nie brzmi dobrze, ale ten stwór jak dla mnie w tym przypadku jest za ładny. Ja wiem oczywiście, że on jest, on jest poszpecony tymi wszystkimi bliznami i tak dalej, gdzie jest zszywany i w ogóle, ale muszę powiedzieć, że coś w nim jest, że patrzysz na niego i to może być oczywiście zabieg celowy, że ty z nim chcesz sympatyzować, wiesz, że, że mu współczujesz, że to nie jest tak, że to jest tylko i wyłącznie brzydal chodzący, tak jak powiedzmy ten, ten Frankenstein Borisa Karloffa, tylko rzeczywiście, że to jest, jakkolwiek by to dziwnie nie zabrzmiało, postać z krwi i kości, że to jest, wiesz, osoba, że to nie jest powiedzmy tylko kolejny, kolejny facet w kostiumie i, i to wszystko. Nie, rzeczywiście widać, że wraz z tym y, czasem, kiedy on się rozwija intelektualnie, emocjonalnie, może emocjonalnie zbyt duże słowo, ale dokładnie wiesz, o co chodzi, to tak jakby zmienia się jego wygląd. Kolorystycznie tak od razu przypomniała mi się piosenka Gotye, Somebody That I Used to Know i mówię, coś rzeczywiście, coś rzeczywiście w tym, w tym jest, ale widać, że Elordi dużo włożył pracy w to, jak ten potwór ma być, wyglądać. Cały czas mi się mówię potwór, ale myślę stwór, przepraszam bardzo. Ale no to jest w połączeniu oczywiście z reżyserem, który się zgodził, bo na przykład aby uchwycić maniery, maniery stwora, Jacob Elordi przygotował się do roli tego stworzenia, ucząc się japońskiego tańca buto. Forma tańca charakteryzująca się niegodnymi pozami i mroczną tematyką, a także uczył się mongolskiego śpiewu gardłowego. Więc rzeczywiście widzisz, że Ja wiem, że w Polsce powiedzmy aż tak do końca ten system gwiazdorski nie działa, no ale nie czarujmy się, Jacob Elordi to też nie jest gwiazda, a potrafi takie rzeczy, rzeczy zrobić. Więc on się do tego przyłożył. Zresztą sam powiedział, że tak naprawdę gdzieś tam w głowie z tyłu jego pierwowzorem, może nie tyle pierwowzorem, co powiedzmy jakimś tam inspiracją, natchnieniem był Heath Ledger w filmie Mroczny, Mroczny Rycerz, czyli oczywiście jego rola Jokera. I trzeba powiedzieć, że rzeczywiście mu to dobrze wyszło, bo też mówiłem wcześniej, że nie tylko ten właśnie powiedzmy taniec, buto, czy jak tam się nazywa, jeżeli wiesz dokładnie jaka jest nazwa tego tańca, to daj znać, bo tu napisane butoch, ale domyślam się, że oczywiście inaczej się po japońsku wymawia niż po polsku czyta. I rzeczywiście nie tylko to, nie tylko ten, ten śpiew gardłowy, ale również mówiłem wcześniej o charakteryzacji. I słuchaj, słuchaj tego. Spędzał Elordi nawet dziesięć godzin dziennie na krześle do charakteryzacji, gdzie wykonywali rozległy makijaż. Aby zdążyć na wczesną porę, czasami pojawiał się przy, w przyczepie o godzinie dwudziestej drugiej, bo zdjęcia się na przykład zaczynały o godzinie tam powiedzmy dziewiątej, dziesiątej rano. I nie spał całą noc. Reżyser Guillermo del Toro mówił, że yy, yy, uwierzył, iż Elordi jest nad człowiekiem, o którym wspomniałem wcześniej. Ani razu nie przyszedł i nie powiedział, jestem zmęczony, jestem głodny, mogę iść, a pracował po dwadzieścia godzin dziennie. Elordi uwielbiał to doświadczenie. To był najbardziej komfortowe doświadczenie, jakie kiedykolwiek czułem, grając postać, występując w filmie, powiedział w jednym z, z wywiadów. Więc rzeczywiście trzeba mu przyznać, że włożył w to kawał dobrej roboty i tak, ten jego, jego potwór, mimo że nie jest tak bardzo klasyczny, jak ja bym sobie tego rzeczywiście życzył, bo dla mnie, no tak, potwór, właściwie historia Frankensteina to nie jest bardziej horror, to jest oczywiście dramat, tak, to jest smutny film i smutna książka i rzeczywiście tak to potraktował Del Toro i jestem mu za to bardzo wdzięczny, wiesz, bo wiele aspektów, o, mój, mój potwór się przebudził. Wiele aspektów, które w tym filmie mają, mają e, miejsce, no co, leż sobie tak, nie są albo w ogóle, albo tylko tak delikatnie zarysowane w książce. Na przykład cała kwestia, jak, jak że tak powiem, jak doktor mm, tworzy, tak, nasz, naszego, naszego stwora, jest tylko w książce opisane, o proszę bardzo, wziął i tak dalej, nie ma tego powiedzianego, jeżeli chodzi o, o prąd i tak dalej, i tak dalej. A akurat tutaj Del Toro położył nacisk na to, że ma być detalicznie. Również nacisk położył na to, na rozwój doktora Frankensteina. Bo mówiłem wcześniej, że Mia Goth wciela się w rolę Elizabeth Lavenzi, czyli no, narzeczonej brata, ale także gra podwójną rolę, gra również rolę matki Wiktora, czyli Claire. I e, Tutaj został stworzony wątek tematyczny, związek tematyczny między matką a kochanką, który zdaniem reżysera Guillermo del Toro był kluczowy dla fabuły. Gough i del Toro odkryli ten pomysł podczas wczesnych rozmów o jej doświadczeniach z macierzyństwem, co pozwoliło del Toro zgłębić wątki edypalne, czyli miłościa, miłości, delikatnie mówiąc, syna do matki i trwającą całe życie tęsknotę Wiktora za matką poprzez jedną aktorkę. No i rzeczywiście widać, że tutaj mnóstwo wysiłku, mnóstwo pomysłu było włożone w ten film. Wiesz, bo równie dobrze można było spokojnie zrobić tylko i wyłącznie historię potwora, tak? Doktor tworzy, tworzy stwora, on ma, ten doktor ma narzeczoną, potwór też chce, to nie wychodzi, więc ten się mści, dziękuję bardzo, koniec, kropka. Nie, nie, umier, umiera jeden, umiera drugi, umiera trzeci, koniec, rzeczywiście nic więcej nie dostaniemy. A tutaj ta historia idzie dużo głębiej, wiesz? Film jest inny, bo on nie ma jakiegoś super szybkiego tempa. On rzeczywiście, to co dostajemy, jest powoli, systematycznie i tak dalej, ale to sprawia, że ten film ma głębię, wiesz? Niestety nie sprawiło to również, że dzięki temu, iż ten film jest dłuższy, iż ten film jest zbudowany tak, a nie inaczej, że jest on wybitny. No niestety nie, powiedziałbym, nawet nie jest to jeden z najlepszych filmów del Toro, wiesz? Mnie intryguje to wszystko, jak to powstało, ale rzeczywiście nie mogę powiedzieć, że to jest kino wybitne, że to jest po prostu coś najlepszego, czego co, co otrzymaliśmy od Guillermo del Toro, bo tak, tak jak on powiedział, z jednej strony jest Pinokio, z drugiej strony jest Frankenstein. W tym momencie to jest zamknięty rozdział dla mnie, dla niego, bo on od, od zawsze mówi, że te dwie historie najbardziej go właśnie fascynowały w, w kinematografii, w kinie i to od zawsze było powiedziane, że on to zrobi, weźmie, nakręci i udało mu się tak jak najbardziej zrobić ciekawe widowisko, które, które sprawia tak naprawdę, że patrzymy inaczej na tego potwora, wiesz? Można powiedzieć Frankenstein, długi film o miłości, powiedzmy, parafrazując gdzieś tam Kieślowskiego, ale coś rzeczywiście, coś rzeczywiście w tym, w tym byłoby na czasie, bo gdyby ten film, powiedzmy, powiedzmy powstał z dziesięć lat temu, na pewno, na pewno byłaby całkiem inna wrażliwość, więc też domyślam się przecież już dziesięć lat temu Del Toro miał możliwość rzeczywiście, ażeby tę, tę produkcję zrobić, ale dopiero ona powstała teraz. Więc rzeczywiście można powiedzieć, że Frankenstein jest to, jest to Frankenstein na miarę naszych czasów, odwołując się do Bary i dużo dzisiaj tych odwołań, co, ale akurat rzeczywiście jakoś tak to, tak to jest, że jest to film, który na pewno nie zmieni twojego życia, ale sprawi, że na pewne aspekty możesz popatrzeć inaczej, wiesz? Powiem tak, nie jest to kino wybitne, jak już mówiłem wcześniej, jest to dobry film, jak najbardziej. Możesz sobie spokojnie moją ocenę zobaczyć na, na Filmwebie i chciałbym, ażeby powiedzmy poniżej tego poziomu Del Toro nie schodził, bo no ja wiem, że były, były projekty, które niestety nie powstały, jak chociażby Hellboy trzy, a chciałem zobaczyć tę produkcję Mike'u Mignola, bardzo mi przykro. I inne rzeczywiście różnego rodzaju filmy, ale Del Toro ma swój świat i tak jak bardzo często widzimy film albo słyszymy piosenkę i mówimy, o proszę bardzo, poznaję tę gitarę, to na pewno jest Carlos Santana, nie ma innej możliwości i tak rzeczywiście to jest. A włączamy film i mówisz, no oczywiście, że tak, to jest przecież, to jest przecież film Jana Jakuba Kolskiego, bo poznaję te jego rzeczywiście klimaty, to jest na przykład Grający z talerza albo, albo inne, inne produkcje. I Del Toro ma swój świat, Del Toro ma swoją delikatność, może na, nie, nie to słowo akurat rzeczywiście za chwilę mi przyjdzie, to może, może powiem, ale poznajemy, że to jest film Del Toro. Ma rzeczywiście tę swoją, e, swoją wrażliwość. O, tego mi brakowało. Ma swoją wrażliwość, ma tę swoją pieczęć i tak, obejrzyj, bo rzeczywiście warto ten, ten film sobie, sobie obejrzeć. Jest inny niż to, jak mówiłem wcześniej, chociażby co znamy z wcześniejszych produkcji, no jak przecież było chociażby z Robertem De Niro i Kennethem Branaghiem, było z, z Harry Potterem, tak, z Danielem Radcliffe'em. No i tutaj widzisz na miniaturce jest też, chociaż w zależności od tego, którą miniaturkę widzisz, bo kilka było na YouTube zrobione, ale ta tutaj za mną mamy Borysa Karloffa, które całkowicie inne było podejście, a jeżeli chodzi o Mela Brooksa i jego młodego Frankensteina, to już w ogóle całkowicie pojechaliśmy w kosmos i e, odstrzelił, ale rzeczywiście film Del Toro, Del Toro jest ważny, jest ciekawy, zdecydowanie trzeba obejrzeć, a tutaj na tej liście jest więcej interesujących filmów. Obejrzyj, bo warto.